Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy troszkę o tym, czy się opłaca instalować instalację fotowoltaiczną, czy nie. Bo dużo ludzi się wypowiada, że to się nie opłaca, że to jest zbyt duży koszt w stosunku do oszczędności, jakie możemy mieć <clears throat> z racji tej instalacji. I no, uważam, że ci ludzie są w błędzie, bo zasadnym jest instalowanie instalacji takich właśnie solarnych. Oczywiście jest to zawsze długoterminowy zwrot inwestycji, bo nie można się spodziewać, że w ciągu roku zwróci nam się ta inwestycja, co w niektórych przypadkach jest możliwe, aczkolwiek mało prawdopodobne. I teraz Wam pokażę. Od początku maja mój system wyprodukował, Wam pokażę. Zobaczcie. Od początku maja wyprodukowane zostało 1,3 MW. Tyle energii zostało wyprodukowane. A tylko dzisiaj 12,7 kW, a jest raptem no, nawet nie wiem, która godzina, 12:40, 12:40, 12,7 kW do godziny 12. I to jest tylko energia z fotowoltaiki. Zobaczcie, 1,3 MW od maja, od początku maja. I ktoś mi powie, że to <laughs> taka inwestycja się nie zwróci. Oczywiście, że się zwróci, bardzo szybko się zwróci. Jeszcze jeśli ktoś budżetowo to robi, oczywiście, to można bardzo wiele osiągnąć. Tu są takie grafy miesięczne, czy to dzienne. I tu w skali roku, żeby ktoś nie powiedział, że kłamie. Proszę bardzo, maj, czerwiec, lipiec. 3 miesiące. No i wszyscy ci, którzy uważają, że to się nie opłaca, niech się dobrze zastanowią, co mówią, bo tutaj liczby po prostu mówią za siebie. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, słońca życzę. Na razie, cześć.